Woda pokrywa ponad 70% powierzchni naszej planety, a morza i oceany odpowiadają za 96% całej wody występującej na powierzchni Ziemi. Możemy się więc domyślać, jak wiele skarbów kryje się w jej głębinach. I choć w tym wszystkim Morze Bałtyckie jest stosunkowo małe, płytkie i generalnie rzadko wzbudza zainteresowanie naukowców, to może ono zawierać dowód na istnienie czegoś, o czym do tej pory mówiło się w kontekście science fiction. Cała historia zaczyna się w czerwcu 2011 roku na terenie Zatoki Botnickiej, z naszej perspektywy dość odległego obszaru Bałtyku. Rozciąga się on pomiędzy Finlandią i Szwecją. Ponad 10 lat temu w wodach Zatoki Botnickiej dosłownie zagłębili się członkowie grupy poszukiwawczej zwanej Ocean X Team. Zespół został całkowicie przyćmiony przez tajemniczy obiekt, który leży prawie 80 metrów w dół na dnie morza. Grupa zajmowała się poszukiwaniem wraku jednego ze statków, choć efekt prac okazał się zupełnie inny. Autorzy odkrycia nie są nowicjuszami. W przeszłości wykrywali i wydobywali fragmenty wraku parowca, który zatonął w 1917 roku. Na jego pokładzie znajdowały się między innymi setki butelek z alkoholem, które miały trafić na dwór cara Rosji Mikołaja II. To również Ocean X Team odpowiadał za namierzenie pozostałości rosyjskiej łodzi podwodnej, która spoczywała w wodach Bałtyku przez niemal 100 lat. Szwedzi mają spore doświadczenie i liczne sukcesy na koncie, choć nie ulega wątpliwościom, iż odkrycie statku kosmicznego o pozaziemskim pochodzeniu dałoby im wieczną sławę.
Jedną z popularnych teorii w założeniu racjonalniejszych jest mówiąca o tym, że znajduje się tam podwodny niemiecki bunkier z czasów II wojny światowej bądź inna instalacja, która znalazła się w wodzie. Według zespołu, który odkrył anomalię, sprzęt elektryczny ma również tajemnicze problemy, gdy znajduje się w pobliżu. Zawodowy nurek Stefan Hocherborn mówi: wszystkie urządzenia elektryczne i telefon satelitarny przestały działać, gdy byliśmy na obiekcie. Trzeba było żeglować 200 metrów, a wszystko znów się włączało. A więc podwodny bunkier miałby się wiązać z badaniami nazistów nad bronią zdolną do niszczenia elektronicznego wyposażenia jednostek nawodnych i podwodnych, a także łączności. Nie brakuje też bardziej fantastycznych dywagacji, jak choćby powiązania ze starożytną Atlantydą czy nawet UFO. Niezwykła formacja wyglądała jak statek kosmiczny zabrany wprost z planu Gwiezdnych Wojen. Sugerowano, że przypomina on słynnego Sokoła Milenium. Istnieje również szansa, że anomalia Morza Bałtyckiego, która wprawiła w osłupienie ekspertów na całym świecie, jest niczym więcej niż osadami lodowcowymi. Anomalia Morza Bałtyckiego jest anomalią w najlepszym tego słowa znaczeniu. Uważa się, że wiek obiektu może oscylować w granicach co najmniej 140 tysięcy lat. Jest to obiekt o długości 70 metrów z licznymi ostrymi krawędziami i kątami prostymi dominującymi w całej jego strukturze, z zestawem schodów po jednej stronie, całość jakby pozostawiona do ruiny. W pobliżu znalezionego obiektu na dnie widoczny był 300-metrowy pas przypominający ścieżkę po awaryjnym lądowaniu. Analiza chemiczna materiału, z którego wykonano niezwykły przedmiot, sugerowała, że nie był czymś pochodzenia naturalnego. Geolog Steve Weiner z zespołu Ocean X po przeprowadzeniu odpowiednich badań zauważył bowiem, że obiekt składał się ze stopu metali, których natura nie mogła sama wytworzyć.
Trudno jest wyjaśnić, co to może dokładnie być, ponieważ różni naukowcy mieli wiele różnych hipotez. Cokolwiek to jest, jest to coś, czego zwykle nie znajdujemy w naturze. Na zdjęciach wykonywanych przez sonary poszukiwawcze zauważono rozmyty, sporych rozmiarów kształt. Okrągły obiekt o średnicy wynoszącej około 60 metrów niekoniecznie pasował jednak do obrazu typowego statku, dlatego odkrycie szybko wzbudziło zainteresowanie. Temat został podchwycony przez media, choć trzeba otwarcie przyznać, że renomowani naukowcy trzymali do niego dystans. W efekcie znalezisko, określane mianem anomalii bałtyckiej, zapisało się przede wszystkim jako teoria spiskowa, aniżeli podparte rzeczowymi dowodami odkrycie. Czy jest to faktycznie dowód na istnienie kosmitów, czy to tylko kolejna teoria spiskowa potwierdzająca nic więcej jak naszą bujną wyobraźnię? Daj znać, co ty o tym wszystkim sądzisz w komentarzach poniżej, a ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!